No ale się najebie dzisiaj. Uh. Byłem w zeszłym sezonie na meczu F C Barcelony z Betisem Sevillą bodajże. Nie spodziewałem się, że tam jest taki piknik. Tam się kompletnie nic nie działo, jest zero kibicowania. I mam nadzieję, że teraz tutaj, mimo że to jest druga Bundesliga w Dreźnie, przyjdę i zobaczę prawdziwe kibicowanie, a nie jakieś gówno. Jak szef wyglądam teraz, można iść. Nice. Zajebista pogoda jak na zimę, więc lecimy spotkać się z ziomalami. Dobra, ludzie już śmigają na stadion, ale my musimy się oczywiście doprawić przed. Pierwsze, drugie, trzecie.
Nice.
No i ja i moi ziomale tutaj. A tak wygląda piękny stadion drezdeński. Wsłuchajcie się tylko w atmosferę i w kibicowanie. No to jeszcze meczu nawet nie ma, a zobaczcie, jak to pięknie wygląda i jak to pięknie brzmi. A za chwilę wlecimy tutaj nieziemski komentarz mój. Jakby ktoś chciał wiedzieć, no to ma to trzydzieści dwa tysiące pojemności widzów, więc no taka ekstraklasowa pojemność bym to tak nazwał. Pierwszy gwizdek i zaczynamy oczywiście. Nasi są w żółtych koszuleczkach, Fortuna Düsseldorf w białych, ale tutaj oczywiście już piłeczka chodzi, kurwa, jak, jak klej. Z nogi do nogi, tiki-taka, niemiecka tiki-taka i patrzcie teraz, przyjęcie bramkarza na spokojnie, pięknie wyjebał. Jak możemy tutaj zauważyć, taktyka Fortuny jest bardzo prosta. Podanie do bramkarza i wypierdolenie. Przynajmniej kibice umilają nas niesamowitymi widokami tutaj gospodarze i goście. Niesamowita atmosfera, no oczywiście w porównaniu do meczu. Kolejne piweczko. No i tutaj kontra, kontra. Lecimy, podanie piękne, no niestety troszeczkę kurwa za plecy. No ale wygrywamy dwa zero. Widzicie to? Widzicie to? dwa jeden. Gonią, gonią nas, gonią nas, ale dziewięćdziesiąta minuta. Co tu się dzieje? Emocje, kurwa. Faul. Co się dzieje? Symulancie jebany. Dawaj, kończ to. dwa jeden jest. To jest koniec.
Kurwa, to jest niesamowite, co tu się dzieje. Teraz czas po meczu dalej świętować. Dobra, jeszcze kilka piwek wleciało się, najebałem w chuj. Ale o to chodzi, tak? Dobry, dobry mecz, a dobry mecz jest tylko wtedy, kiedy się najebiesz w chuj, bo nie da się oglądać takiego poziomu.
Oj, tak, chcę go do buzi, chcę go do buzi, o, daj mi go do buzi.
I chuj, i do pracy następny dzień. Jebać życie. Ale za tydzień kolejna wycieczka, więc zostaw lajka, subskrypcję. Trzymaj się ciepło, widzu.